Dzień dobry, czy cześć? Dobra, zaczynamy.
To już jest akcja? Dobrze.
Nie wiem, czy ten to, to jest ciekawe.
Hey ho, Let's go.
A, okej. Czekaj.
Czekaj.
To musi być symetrycznie.
No najwyżej wytniemy cały ten. Wszystko.
Mogę gadać głupoty, ale wyglądać muszę dobrze. <laughs>
Dzisiaj będziemy rozmawiać o Messengerze, czyli królowej komunikatorów.
Mhm. Królowej?
Król... Jeszcze raz. Powiedziałem królowej?
A, nie wiem.
Król... Tak? Jeszcze raz.
<laughs> No, może zostać. No i co, fajnie, nie?
Bardzo fajnie.
Nie da się tych trzydziestu minut zrobić po prostu.
Ile było?
No trzydzieści, trzydzieści parę, tak?
dwadzieścia.
Jeszcze raz.
piętnaście minut.
trzydzieści siedem.
To wszystko musimy zdecydować w tym, w tym momencie.
Mhm. Poczekajmy. To oni okno otwierają.
Tak, to...
Już to im powiem, że osoba, która dla nas ten film realizowała, miała bardziej takie doświadczenie noż mać. Nie urok to sraczka, no. Trzy sekundy ciszy. Jeszcze raz. <laughs> Bla, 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 bla. To ja mam cię przedstawić? Nie, sama się. Dobra. Ja nie wiem, za mało wiem o tym. Brawo! Na wesoło.
Dobra, chociaż momentami jest miło i sympatycznie.
Cięcie. Zobaczymy, czy to się nada do publikacji, ale nie no, bardzo dobrze było. Bardzo dobrze.
Wiadomo.
Mamy to.
Nie wiem, jak to dalej szło. Myślę, że nie puścimy, nie puścimy tego na antenie.